Minął ten rok wojny. Pan widzi w jakąś taki moment, gdzie jednak to mogło się nie udać, gdzie mogło przez ten rok, że mogło się to skończyć klęską?
Znaczy, tam momenty były dwa. No, pierwszy był ten kluczowy, absolutnie podstawowy, no to jest te pierwsze dni, kiedy Ukraińcy samodzielnie stawili opór, niwecząc ten pierwszy plan Blitzkriegu rosyjskiego.
Mhm.
I to wykolejając, no, chociażby obrona Hostomelu i uniemożliwienie desantu, prawda, to jest dość dobrze opisane, już w tej chwili wiemy, jak się tak, to lotnisko pod Kijowem, z którego miał być już specnaz, miał zaatakować obiekty rządowe i tak dalej, no to wszystko po prostu nie udało się dzięki skutecznej obronie, między innymi właśnie oddziałów samoobrony, potem wzmocnionych przez wojsko i po tym już było wiadomo, że Blitzkriegu nie będzie.
Tak. Na lotnisko, tak.
I teraz ten drugi moment to jest to, że to, co zrobił Zachód, znaczy szybko wyciągnięcie wniosku i
Ale to jest dobry moment. A ja pytałem pana, czy był taki moment w tej wojnie, kiedy to się mogło potoczyć w drugą stronę.
ale to właśnie wtedy mogło, bo gdyby Zachód nie podjął tych decyzji, to ten wysiłek Ukraińców, no to prędzej czy później Rosjanie by jednak rzeczywiście najprawdopodobniej jednak rozjechali, bo po prostu ta pomoc widać było jak w kolejnych etapach dawkowana przecież na początku to były Stingery, prawda, te wszyscy, czy tego ręczne wyrzutnie przeciwczołgowe i potem dopiero kolejne elementy, no nasze czołgi chociażby, które pojechały dosyć, dosyć szybko, ale to było istotne, prawda, wzmacnianie potencjału ukraińskiego i jednocześnie też no, rosnące zaufanie do Ukraińców, że ta pomoc nie będzie, mówiąc może cynicznie, zmarnowana.
Aha, w tym sensie. Ręczne wyrzutnie to. Ale też równocześnie przestrzeganie Ukraińców i nie dawanie im takiej broni, którą ona mogłaby zbyt ofensywnie zaatakować na przykład terytorium Rosji. Co pomału się zmienia, ale jeszcze się tak de facto nie zmieniło.
To jest do końca problem Zachodu i czy ta bariera braku zaufania ewidentnie jest, znaczy
Nie, ja uważam, że to jest coś innego. To jest bariera polegająca na tym, że nie możemy pozwolić aż tak wygrać Ukrainie, bo to nam zaszkodzi, bo to może nawet nie tyle rozjuszy Rosję, tylko to spowoduje, że ona może sięgnąć po środki, których my będziemy już żałowali.
tak, to jest oczywiście też jeden z argumentów, to zwłaszcza podkreślany przez no nie wiem, liderów Niemców czy Francji, prawda? I on oczywiście ma jakąś racjonalność, ale
A właściwie dlaczego nie pozwolić Ukraińcom wejść do Moskwy?
znaczy, bo to jednak mimo wszystko wydaje się nierealne nawet w planie takim militarnym. No po drugie, no jednak trzeba pamiętać, że elity polityczne Zachodu są to pokolenia ukształtowane w latach 80., Kiedy różne badania historyczne pokazują, że ówcześni nastolatkowie, którzy dzisiaj są takimi Olafami Scholzami, prawda, czy innymi przywódcami, wtedy w 80% żywili przekonanie, że za ich życia dojdzie do wojny termojądrowej. Prawda? W związku z czym też między innymi i ten ciągle traktują straszak nuklearny, który używa tego blefu Rosja, za realny.
Protestowali przeciwko umieszczaniu pocisków balistycznych w Niemczech.
Znaczy, że nie można go wykluczyć, że to jest, a to jest nieprzekraczalna bariera również dla Amerykanów, którzy są może najbardziej jastrzębi, ale tu jest tabu, prawda? Uruchomienie jakiegokolwiek powodu, który by spowodował uruchomienie broni jądrowej, no byłoby po prostu niewybaczalnym błędem w opinii elektoratów, też elit politycznych, więc ta gra jest niewątpliwie złożona.
Mhm.
Pierwszy raz mamy sytuację jednak taką, że tego typu inwazję dokonuje gwarant bezpieczeństwa, tak? Państwo, stały członek Rady Bezpieczeństwa, który jeszcze miał gwarantować niepodległość Ukrainy po zrzeczeniu się jej,
I jest mocarstwem jądrowym.
no właśnie.
Reset Obywatelski.